Pierwsze miejsce, ciężki dzień?
Nie, bardzo fajny dzień. Na drugiej pętli było widać ten problem ze skrzynią, jak gdyby się pogłębia. I, no, uczę się doświadczenia, wydawało mi się logiczne, że z długą skrzynią powinienem tutaj sobie dać radę, natomiast w wielu grząskich miejscach niestety zapinam szóstkę, później przypinam piątkę. Maksymalną mieliśmy 150 parę na godzinę, więc to nie jest jak gdyby maksimum. Uderzyłem w kamień na ostatnim OS-ie, który wystawał z drogi, nie wiem, ktoś go chyba wyciągnął. I zwolniłem ostatnie około 2 kilometrów. Wydawało mi się przez moment, że mogę mieć kapcia, więc nie chciałem ryzykować. No więc <laughs> wykazałem się taktyką.
Czyli mogło być jeszcze szybciej.
Tak, nie, mogło być szybciej, mogło być zdecydowanie szybciej. Ja myślę, że tutaj się trochę zamotałem z tą skrzynią biegów, za dużo niepotrzebnych zmian. Ale ja myślę, że nie ma co narzekać. Myślę, że możemy być uśmiechnięci i zadowoleni. I <laughs> tak, i ja myślę, że dobra robota w ogóle, spokojnie, bez jakichkolwiek w ogóle sensacji i myślę, że bez błędów. I też w sumie nie żałuję tego, że zwolniłem, bo gdyby był kapeć, no to później były same lewe zakręty, więc myślę, że jest okej.
Czy konfiguracja jutrzejszych prób pozwala ci utrzymać i myśleć spokojnie o tej niewielkiej tak naprawdę przewadze nad Brianem?
A jestem skoncentrowany, jestem spokojny. No, jeżeli to wygra lepszy pewnie. Ja mam parę innych problemów. Coś z moim silnikiem, czasami mi się pojawia komunikat i mam nadzieję, że jeżeli ten problem się rozwinie, to resztę jestem spokojny. Na pewno będzie wspaniała walka, no, widać jakiej klasy jest Brian, bo jedzie fantastycznie i ja zrobię wszystko, co będę mógł, żeby pojechać jak najlepiej. Może będę miał krótszą skrzynię biegów, a to już mi na pewno da duży komfort psychiczny.